Proszę Państwa, mogą być oczywiście prowadzić drogi, które są w udziałach. Prawda? Czyli bardzo często jest tak, że w tym układzie przy podziale jest wydzielana droga wewnętrzna, która w tym momencie jest sprzedawana w udziałach dla wszystkich właścicieli nowo powstałych działek. No i oni po tej działce przejeżdżają.
Przejeżdżają.
To nie jest komfortowa sytuacja. Niekomfortowa sytuacja dlatego, że po pierwsze zasady utrzymania drogi. Droga jest własnością tych wszystkich ludzi i oni muszą się dogadać, jak tą drogę utrzymać, czyli czy ją utwardzić, czy nie utwardzić, czy ją odśnieżać, jak ją odśnieżać. No ale kolejna rzecz to jest, jeżeli ktoś budujący się dalej chce na przykład przez tą działkę przeprowadzić media, to wszyscy pozostali muszą wyrazić zgodę. No i tu już zaczyna być, prawda, w tym momencie, znaczy zaczyna, może być problem.
Może.
To może być taka sytuacja, że tej pierwszej działki przysłowiowej, o której powiedziałeś, on nie chce partycypować w kosztach wytworzenia czy utwardzenia całej drogi, a tak naprawdę to jest jego obowiązek, no bo to tak to wygląda. No i potem jest zdziwiony, że musi wydać kilka czy kilkadziesiąt tysięcy, bo urządzenie takich dróg to nie są małe koszty.
To nie są.